No hej, dzisiaj odcinek, jak widzicie, zakupowy, a mianowicie kupując inne rzeczy znalazłem coś takiego w Chinach, zestaw. Jest to zestaw 80 drzew na makietę. No i jak sami widzicie, zestaw składa się z trzech torebek drzewek 4 cm, dwóch torebek 3 cm drzewek oraz trzech torebek 2 cm drzewek. W każdej torebce mamy 10 sztuk. Cena za całość to 25 zł. Nie płaciłem za żadną przesyłkę, więc tutaj mamy tylko koszt 25 zł za 80 sztuk właśnie zieleniny. No i tutaj macie już zbliżenie na te drzewka. Tak one się prezentują. No jak dla mnie są średnie. Byłem ciekaw, jak taki towar może wyglądać i czy się opłaca. No i tutaj każdy musi do tego podejść indywidualnie, czy to się opłaca, czy nie. Podejrzewam, że osoby, które coś takiego zakupią, tak jak ja, to albo to zostawią, wywalą, albo będą coś z tym jeszcze robiły. Myślę, że trzeba by tu trochę dosypać jeszcze zieleniny. Mamy tu plastikowy trzon z ostrymi tymi gałęziami, taką kolczastą końcówkę, która też jest obklejona właśnie zieleniną. No jeżeli chodzi o te drzewka, no to są naprawdę malutkie. Największe ma 4 cm, środkowe 3, najmniejsze 2, więc są to typowe drzewka takie, które w tym stanie albo ulepszone można wziąć i wykorzystać jako drzewka do zapchania jakichś dziur w miejscach, gdzie będą słabo widoczne, ponieważ jak widzicie, no jakość jest naprawdę taka sobie. No lepiej kupić już sobie inne i samemu coś porobić, albo wykorzystać te jako jakąś bazę, chociaż te plastikowe tutaj pnie z daleka wyglądają całkiem fajnie, no z bliska no niestety już tak dobrze nie jest, niestety. I tutaj też by trzeba coś porobić, więc chyba lepiej te 25 zł zainwestować w coś innego, a to wykorzystać na jakiejś zapchaj dziury ewentualnie, ale podejrzewam, że bez dodatkowej zieleniny na górę, no to się nie obędzie.
więc koszty i tak wzrastają. Myślałem, że trafię na coś albo strasznie słabego, albo strasznie fajnego. No a tu trafił się taki przeciętniak, który albo posłuży za ulepszenie go i wciśnięcie gdzieś na tył makiety ewentualne, albo no niestety pójdzie do kosza całkowicie. Ewentualnie można spróbować ściągnąć tą zieleninę, coś z niej zrobić jeszcze innego. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć.